Cześć, dzisiaj sprawdzimy hotel w Ustce poza sezonem.
No chyba troszeczkę za drogo. Może skorzystamy, nie wiem.
Sprawdzimy pokój o podwyższonym standardzie, hotelową restaurację, basen oraz ofertę śniadaniową. Ile zapłacimy za pobyt w tym hotelu? Czy to się opłaca? Odpowiedź w dzisiejszym materiale. Zaczynamy! Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym materiale u nas na kanale, a dzisiaj hotel, czyli odcinki, które lubicie ostatnio bardzo i jesteśmy w Ustce.
Moi drodzy, a luxury.
Tak, cztery gwiazdki, cztery gwiazdki.
Cztery gwiazdki. O cenie porozmawiamy na samym końcu, więc zostańcie z nami do końca, a może od razu przejdźmy do pokoju, pokażemy wam, jak to wygląda, bo jest ciekawie. Standardowo zaczynamy od wejścia. Mamy szafę, moi drodzy, mamy drzwi, które są za Michałem, ale tutaj też są te drzwi i ja zwróciłam
Wow.
Tak, tak, wchodzi się drzwiami.
uwagę,
<laughs> Right, yeah, of course.
ale te drzwi są bardzo ładnie wykonane i chciałam tutaj zwrócić uwagę na te szczególiki właśnie pod tytułem, że drzwi są bardzo ładne, dywan, ten dywan to się wszystkim rzuca w oczy. My jak rezerwowaliśmy ten pokój, to myśleliśmy, że on będzie po prostu przaśny. Ale powiem wam, że na żywo to wygląda trochę tak bardziej, jest trochę stonowane bardziej.
Nie jest tak źle.
Mamy oczywiście szafę, nie otwieram jej, bo tam są nasze graty. I możemy przejść do lodóweczki. Tutaj na razie wam nie pokazuję, bo tam jest jeszcze ciekawiej. Ale mamy tutaj lodówkę. Co my tu mamy?
To nie zaglądałem.
Ha, kieliszki do wina, jest do kawusi. Czy jest kawa? Sprawdźmy to, moi drodzy. Nie ma kawy.
Nie ma nawet takiej zwykłej torebki. Jest.
A jest kawa, przepraszam najmocniej. Jest taka kawa wstręciucha z torebki, więc można sobie...
No, taki standard hotelowy.
Mamy wodę gazowaną i niegazowaną, a zobaczmy, co jest w bareczku. W bareczku, moi drodzy, mamy lodóweczkę, a w lodóweczce mamy pustki.
Pustki, cisza.
No, cisza jest tam. Okropna cisza.
Świerszcze.
Świerszcze. Ale e, tak naprawdę nie o barek tu chodzi, tylko o tą część, o której opowie Michał.
Łóżko, oczywiście centralne miejsce w pokoju hotelowym. No to muszę zrobić check.
A, tak, dobra.
Oczywiście test.
Proszę.
O, nice.
O!
Dobre odbicie.
Właśnie chciałam powiedzieć, że dobrze, że nie wyfrunąłeś tam gdzieś dalej.
Dobre odbicie. Ej, naprawdę super.
<laughs>
Mega miękkie jest, ale będzie dobrze się spało.
Och, to super.
Tak myślę, bo ja bardzo lubię takie miękkie materace. Oczywiście standardowo piszcie, jakie wy lubicie. Lubimy, jak piszecie takie różne rzeczy. I co, na co zwróciliśmy uwagę od razu z Klaudią, jak żeśmy tutaj weszli, no to oświetlenie, detale. Jest bardzo czysto generalnie. Jest naprawdę czysto, takie detale, wszystko jest naprawdę bardzo ładne.
Ale w ogóle tak, no to jest sztosik, weź to czyść. W ogóle osoby, które czyszczą tutaj ten pokój, nie mają lekko, to na pewno.
Nie mają lekko.
E...
Natomiast słuchajcie, jeśli chodzi o pokój, to jest naprawdę bardzo duży. Łóżko też nie należy do najmniejszych, a nie zabiera takiej przestrzeni, jak mogłoby się wydawać, bo mamy miejsce tutaj też takie, żeby sobie usiąść, coś zjeść. Jak wiecie, oczywiście my w naszych materiałach testujemy również restauracje hotelowe, więc taki będzie też w tym odcinku. Zobaczymy, czy zejdziemy do restauracji, czy zamówimy room service, ale jest miejsce faktycznie, żeby usiąść i coś zjeść. Nie we wszystkich hotelach tak jest, to jest ważne. No i oczywiście miejsce takie biurowe, czyli standardowo mamy miejsce, żeby sobie gdzieś usiąść, Puste szafy. W sumie dlaczego miały być pełne? Mogły być pełne na przykład kwiatów, nie wiem.
<laughs> Oj, dajcie znać, czy mieliście jakiś taki hotel, gdzie były kwiaty w szafach.
Ale tak, ale czasem się zdarza, że są jakieś akcesoria, na przykład długopis, e, jakiś blok, e, notes i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
E, tutaj nie ma takich rzeczy, więc e, musicie sobie radzić sami. E, no i fajne miejsce, żeby się ubrać, buty, żeby sobie walizkę położyć i rozłożyć. Ja lubię, jak jest takie miejsce, bo mam wrażenie, że czasem jest problem z tym w hotelach, że nie ma gdzie tej walizki położyć.
Tak.
I lubię przy łóżku, jak jest. Tak wygląda sypialnia, ale częścią tej sypialni jest łazienka i Klaudia wam zaraz pokaże.
Czy to jest wanna, która wchodzi nam do sypialni i czy ja będę tutaj leżeć i oglądać telewizor, który jest za Michałem?
Dosa.
Być może. Mamy oszkloną e, łazienkę. Dlaczego te pań... Kto sprząta? Ja myślę, że oni papier, kamień, nożyce w obsłudze robią, żeby sprzątać.
Kto sprząta te pokoje z wannami?
Kto... Tak, z tymi wannami, bo weź to wysprzątaj.
Widziałem, że jest kilka takich pokoi.
Tak, więc to też warto zaznaczyć. Jest jeden minusik taki mały.
Nie przesuwa się to, sprawdzam, czy to się już...
Nie, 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 nie przesuwa się. Nie przesuwajmy tego i wy nie przesuwajcie też, pod tytułem, że nie, tego nie robimy. Jest jeden mały minusik, jeśli chodzi o łazienkę. Chodźcie. Moim zdaniem, i to jest pod tytułem, że w pupie się poprzewracało.
Ja się pytam, czemu tu nie ma hydromasażu, co?
No tak.
Jak już się tak postarali, że nam ta wanna wychodzi do sypialni, to fajnie by było, gdyby jakiś masażek i bu- buble by tu były, nie? Takie bu, bu, bu. A nie.
No fajnie by było. Fajnie by było.
No byłoby super.
Jest.
Myślę, że w tej cenie powinno być. Jakaś wanna z hydromasażem.
A o cenie będzie na samym końcu, więc oglądajcie odcinek. Dobra, słuchajcie, tron, no oczywiście jest tron. Mamy kosmetyki, a to jest bardzo ważne. I ja już użyłam mydełka, bo myłam rączki i chciałam powiedzieć, że bardzo ładnie pachnie, ale zdrobniłam mycie rączek. Bardzo fajnie pachną te kosmetyki, więc super. Jest taka podstawa. Mamy suszarkę, mamy komplet ręczników. Do tego też yy, widzieliście, że mamy yy, szlafrok. E, I jest basen, więc ten basen też Wam pokażemy. Jest też spa, może skorzystamy, nie wiem. No jest ciepła woda, nie zaskoczę Was. I grzejniki, które mogą być ciepłe, ale na razie są zimne. Tutaj się ustawia.
Jeszcze taras.
A, no to chodźmy już do tego tarasu. Ja widzę już od razu las, ale jest też widok na parking, więc nie jest to taki hotel, który jest umiejscowiony tuż nad morzem, ale wy to może usłyszycie od razu.
Oj, nie wiem, czy będzie słychać na tych mikrofonach.
No, ale jest szum, jest szum, więc bardzo fajnie.
Szumi. Słychać.
Tam w ogóle ktoś jadł tort chyba. W ogóle to jest taki syf.
Chyba tak jakiś tam coś zostawił, jakiś...
No, ktoś, sąsiedzi balowali.
O matko, faktycznie. Tam na podłodze. <laughs> Jakiś, jakiś bajzel.
Straszny syf. No, straszny bajzel, ale ktoś, ktoś świętował może urodziny. W ogóle jak przyszliśmy tutaj, a było to może z dziesięć minut temu, piętnaście, to był jeden samochód, a już dojechało tyle. Więc no może ten...
Tak, trochę samochodów już przyjechało. Dużo jest też przed wejściem.
Tak. No i mamy no, ten las, super, że od razu wychodzicie i macie las, jod, świeże powietrze. My teraz idziemy chyba nad morze, co?
Chyba tak.
No, napijemy się kawki, chodźmy nad morze, pokażemy wam morze, a potem restauracja, basen, śniadanie, ocena hotelu, cena hotelu. Słuchajcie, mistrzostwo świata, idźmy.
Ja się tylko zastanawiam, czy lekko nie zaspoilerowaliśmy przypadkiem tytułem, bo na pewno w tytule cena się pojawiła, ale jest to składowa wszystkich tych rzeczy, które składają się zarówno na pokój, jak i na room service, spa i tak dalej, i tak dalej.
Ha.
Także widzicie pełny koszt, oczywiście możliwe, że widzicie pełny koszt w tytule. Też się nie dziwcie, no bo teraz YouTube daje taką możliwość twórcom, że są aż trzy tytuły potencjalne, więc to nie tak, że my zmieniamy tytuły, tylko YouTube zmienia, YouTube podpowiada wam tytuł, według którego dla was byłby najbardziej preferujący do tego, żeby byście weszli i obejrzeli akurat ten film. To taka ciekawostka, taki insight z naszej strony. No i co, idziemy i idziemy na to morze?
No.
Idziemy, idziemy.
Jeśli podoba Ci się ten odcinek, to musisz wiedzieć, że nie jest to jedyny materiał na naszym kanale. Koniecznie zobacz pozostałe recenzje hoteli zarówno w Polsce, jak i na świecie. Pamiętaj, że do tego na naszym kanale zobaczysz dużo jedzenia, polecanych restauracji i serii podróżniczych, dzięki którym zaplanujesz swoją podróż. Odwiedź nasz kanał, aby zobaczyć więcej, a my wracamy do odcinka.
No co to za podjadanie ze śmietnika? Nieładnie. Nie wiem w ogóle po co idziemy nad morze. Ja już pod ostatnim odcinkiem, e, gdzie byliśmy w Łebie i nagrywaliśmy hotel, jeśli nie widzieliście tego odcinka, to was zachęcamy. Już tam tłumaczyłem. Nie rozumiem po co, bo, bo ja mieszkam nad morzem. Po co ja mam iść, po co ja mam iść nad to morze?
My mieszkamy nad zatoką.
Po co ja mam iść?
Dokładnie.
No, oczy, a no tak, oczywiście, no tak, zapomniałem, bo jak nie będę zbyt precyzyjny, to tak.
Idziemy nad morze. Ludzie w komentarzach, hashtag, każdy zawsze coś musi napisać.
No, no tak. <laughs> Tak, także przepraszam, przepraszam, no to chodźmy zobaczyć.
Idziemy.
No i wieje. Mówiłem, że będzie wiało.
Wieje, tak, wieje. Michał dostał jarzębinkę ode mnie. Je, pod kolor bluzy jesienny.
Pod kolor bluzy.
Jesteś czerwony, bardzo ładnie maczujesz z jarzębinką. Są ogromne fale, więc zobaczcie fale. I idziemy wygrzać się w ciepłym basenie chyba, nie?
Tak, tak, bo jest za zimno. Chyba że chcesz tu się wykąpać.
Nie.
Na pewno dużym plusem jest fakt, że jest bardzo blisko do plaży. Dosłownie dwie minuty od hotelu macie plażę, więc naprawdę ekstra. Lokalizacja hotelu na duży plus.
Surprise, surprise. Jednak przyszliśmy zjeść najpierw. Będzie basen zaraz, bo mówimy, jesteśmy trochę głodni, a taki mały głód, co tam mały głód? Od razu zjemy sobie ja rybka, Michał makaron, wiecie. E, Jeśli chodzi o restaurację, to ona jest bardzo taka elegancka e, i jest tutaj jeden ważny gość i to jest Lucek, ale Lucek gdzieś poszedł i to jest kot. Jest Lucek? Siedzi w wejściu. O, no to Lucuś, Lucuś czeka chyba aż dania przyjdą i wtedy będzie tutaj do nas zawita. Jest wersja bufetowa, ona kosztuje chyba sto pięćdziesiąt złotych za osobę. Nie musicie zamawiać tylko w restauracji, jest też coś takiego jak opcja bufetowa na kolację, tak obiad o kolację. E, Jeśli chodzi o menu, jest ono wystawione tuż przy wejściu, więc możecie sobie zobaczyć, czy wam pasuje, czy bardziej byście chcieli taką właśnie opcję à la carte. Jeśli chodzi o to menu, to ono kosztuje sto pięćdziesiąt złotych za osobę, więc to trochę jest. Jeśli chodzi o menu, to tutaj nie jest najtaniej, no ale na pewno wydamy mniej niż na ten bufet, ale w sumie na bufecie możecie się opchać w opór, więc pytanie, czy jesteście bardzo głodni, czy tak jak my, tak wiecie, tak Jesteśmy głodni, ale nie głodni, rozumiecie? No to czasami jest, ale przed basenem trzeba, nie ma co. Słuchajcie, dzień bez zupy, no to przecież to nie jest dzień, nie? Tak jak Michał, dzień bez chleba, tak ja bez zupy, więc musiałam zamówić. Wzięłam sobie ze menu specjalnego zupę z kurczakiem, która ma być pikantna. Pikantna z pomidorami, więc ja liczę na to, że mnie wypali tutaj, bo ja lubię pikantne, zwłaszcza zupę, to już w ogóle ma być ciepła, pikantna, także pali. Ale o, wiecie co to jest? To jest pomidorowa mm, z liśćmi kafiru, bo czuć, bo tam była też informacja, adnotacja w menu, że są liście kafiru, z pietruszką, więc taki polska pomidorowa z takim małym azjatyckim sznytem, ale nie jest pikantna w ogóle. Jeszcze raz spróbuję, czekajcie. Jest spoko. Trochę jak mm, taka tajska, no, ale w takiej bardzo lżejszej wersji.
O.
Nie tak dominującej, tam nie ma dużo trawy cytrynowej, nie ma imbiru, a jest taka, ta, no, taka limonkowa, pomidorowa limonkowa, fajna.
<clears throat> Mi się tu kojarzy z taką zupą, że to jest... Ktoś miał fantazję i zrobił po prostu.
Tak, no, ale też na tym polega kuchnia. Ja lubię takie właśnie,
No tak. Dobra. Mm. Bardzo fajna. Faktycznie ma taki lekki sznyt yy, tajski. A próbowałaś tego kurczaka?
no. Nie, właśnie nie próbowałam, dlatego chciałam tu od razu ci zaznaczyć, że dawaj próbuj i oby był miękki, rozpływający się w ustach. Jest taki?
Prawie jest taki, ale jest pyszna. Bardzo dobra. Tylko to jest taka wariacja na temat zupy, czyjś pomysł po prostu. Ale to jest fajne, ja też lubię takie. Jak ktoś coś wymyśli, niekoniecznie musi być wszystko pod linijkę według przepisu. Można trochę powariować w kuchni czasem.
No. No.
I to jest fajne, ja lubię.
Tak, czekamy na dania główne. I zajadamy na pół, nie?
Mhm. Mm, bardzo fajna. Ktoś miał ciekawy pomysł i jest to smaczne. Moi drodzy, makaron też w sumie nieoczywisty, bo tak naprawdę wzięliśmy makaron, który nie jest jakimś ze spaghetti albo, nie wiem, carbonara czy coś takiego, tylko wzięliśmy bardziej, tak, tylko bardziej jest to penne z szynką, z parmezanem i takim sosem lekko pomidorowym.
Mhm. Klasykiem takim.
Tu dużo takich tam, wzięliśmy takie trochę, Klaudia wzięła klasycznie rybę. No, no nad morzem musi być.
No nie, no, muszę, pewnie, że tak. Ostatnio jak byliśmy, jeśli nie widzieliście odcinka z Łeby, to koniecznie zobaczcie, bo tam była wybitna ryba i na to liczę teraz.
Tam była ryba. A ja zjadłem burgera, więc widzicie, my to się tak standardem jedziemy.
Standardem jedziemy naszymi.
Tak, dobra, próbuję. Ale dobry. Pyszny jest. No dużo tłuszczu za taki makaron, który... Tu są jeszcze pieczarki, ale jakbym miał powiedzieć, przyrównać do jakiejś restauracji, to powiedział, że jest bardzo blisko Pasta Miasta w Gdyni.
No co ty mówisz? O nie, o nie, ja nie wzięłam makaronu.
Naprawdę jest tak dobry.
Teraz mi smutno, że mam tą rybę.
Naprawdę.
No Pasta Miasta to jest naprawdę bardzo smaczna restauracja w Trójmieście. Ma dwa lokale w Gdańsku i w Gdyni. Jeśli będziecie planować Trójmiasto, to koniecznie odwiedźcie Pastę Miasta.
Bardzo mi smakuje. Super. Makaron jest punkt. Nie jest jakiś al dente, tylko jest taki miększy. No, bardzo tłuste danie, ale mam... Parmezan oczywiście zrobił robotę w tym daniu. Kurczę, dla mnie dziesięć na dziesięć.
O kurde.
Mega. Koniecznie spróbujcie ten makaron, jak będziecie. Naprawdę. Jestem zdziwiony.
Mm.
To twój.
Powiem coś, co mówię bardzo rzadko, czyli jest dobrze doprawione, bo jest słone. Jest fajnie słone. A ja zawsze jestem maruda, jeśli chodzi o sól.
I jest dużo sosu, czy jest mokry?
O, no, tak.
Nie za suchy.
Nie za suche, no.
No niestety po makaronie zostaje taka duża ilość tłuszczu. To na minus duży. Bardzo tłuste danie, no dlatego smaczne.
Um, idę do mojej ryby, moi drodzy. Pierwsze, co zrobię, to ściągnę kwiatki. Mm.
Ja powiedziałem, że wygląda jak golonka. Przez tą panierkę.
Z daleka wygląda trochę jak golonka, ale jest w cieście piwnym ten dorsz. Um, kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych. Zapamiętałam cenę, dlatego wam mówię. E, To nie, że jest to coś nadzwyczajnego. Zobaczymy, jak to wygląda. Ty, no wygląda dobrze, ale trochę za duży ten dziab wzięłam, więc jeszcze sobie go tutaj zmontuję tak, żeby móc go wziąć na raz. Mm. Mm. Na pewno brakuje cytryny. Ale jest sucho strasznie.
Nie za suchy?
<laughs> Jak on mnie zna już.
Po prostu wiedziałem, że to powiesz.
Masakra. Mhm. Jest bardzo słone to ciasto. Ja sobie wezmę po prostu rybę, bo jej jestem ciekawa. Jest dobrze. Słuchajcie, jest dobrze. W ogóle ciekawe, bo ryba jest w ogóle niedoprawiona, ale ciasto ma wiele przypraw. Więc no pytanie, ja bym wolała, żeby ta ryba też miała trochę mm, tych smaków, a trochę jest taka po prostu czysta rybka.
No ale powinnaś jeść całość, a nie wygrzebywać z, z panierki, tylko powinnaś
To też jest racja. Tak. Mm. Mm. Kapustka wyśmienita. I mamy do tego, a, frytka.
i frytki. A do tego dostałeś jakiś sos dziwny?
Nie, to jest masełko. Smaczna fryta. I masełko, moi drodzy.
Mm.
Do ryby cytrynowe. Więc nie gadajmy. A tak zjedzmy może. Ale cytrynowe masło, super. Mm, w domu takie zrobię, ale jest genialne do tych, do, do grzanek na przykład. Mm.
Ostatnio ktoś pisał, że chciałby zobaczyć, jak gotujemy, no to musicie zobaczyć shorty albo wejść na nasz Instagram, bo tam Klaudia robi dużo przepisów, bo były też takie pytania, czy wy gotujecie w domu?
Mhm.
Oczywiście, że tak, cały czas.
Tak.
Rzadko kiedy jesteśmy w wyjście, czyli tylko w weekend.
Tak.
Mniej...
Słuchajcie, my jak w ogóle paradoksalnie my jak wychodzimy, to nagrywamy, więc rzadko idziemy, żeby zjeść tak sobie po prostu i jak idziemy zjeść po prostu, to jest ramen najczęściej. E, ja chciałam powiedzieć, że jest to bardzo smaczne danie, ale wybiłeś mnie, bo chciałam coś jeszcze powiedzieć, ale ja sobie to przypomnę potem. Próbujesz ryby.
Mm.
Ja jeszcze wam pokażę, jak ona wygląda.
Bardzo dobra, ale nie wiem dlaczego przez tą panierkę to takie fast foodowe mi się to wydaje strasznie.
Troszkę, no.
Takie nierestauracyjne. Takie mam wrażenie trochę takie bardziej...
O Jezu, naprawdę? A to nie.
Mm, ale ta ryba jest super. Bardzo smaczna jest. No nie dziwię się.
Tak, sama.
To smakuje? No czy to jest za suche? Dla Klaudii tak. Dla nas normalnych nie.
Ja chciałam powiedzieć, że bardzo udane dania, nie?
W ogóle chciałem powiedzieć, bo z reguły w tych odcinkach takich Hotelowych to te restauracje tak różnie wypadają.
Różnie, no.
Bardzo różnie. A tutaj jest smacznie. No jestem ciekaw, ja jestem ciekaw śniadania jutro.
Zobaczymy jak śniadanie też. No.
Jak na razie? Kurczę, jest, jest smacznie. Nie za tanio, ale smacznie.
No i jest rybka. Proszę bardzo. Lucuś przyszedł. Smacznego, Lucek. Zadałeś pytanie, że ciekawe, czy tam, jak będziemy sobie leżeć i będzie leciał telewizor, to czy będzie słychać, nie? I wyobrażasz sobie, że tam jest głośnik?
Nie.
Ja wchodzę, chcę zrobić siusiu, słuchajcie. A tu to jest głośnik. Tak! Tak! Robi się głośniej! <laughs>
<laughs> Chciałem nagrać, by się zamknął.
Nie wiem.
Jedziemy w końcu na basen.
Tak, tak, spa tu.
Dwa. Zero, zero, zero.
Zero.
Całkiem spoko miejscówka, tak żeby słuchajcie sobie pochillować, przyjść, popływać. Jest sauna, jest kilka saun, jest łaźnia parowa, jest sauna sucha, tak standardowo hotelowo, ale żeby przyjść sobie na godzinkę, skorzystać, będzie na plus. A my co, słuchajcie, yy, pokażemy wam, jak wygląda tu śniadanie i opowiemy, jak wyglądała noc oczywiście. Także widzimy się za chwilę, a dla nas rano. Dzień dobry, moi drodzy. Jeszcze zaspani, ale wyspani, bo spało się bardzo, bardzo wygodnie. Trzeba to oddać, prawda?
Tak.
Materac super.
Materac super. Ciepło było w pokoju, ciemno, bo zasłony ciemne, to też jest ważne.
Tak jest.
I wanna również, no spoko.
Bardzo fajnie, zadowoleni.
Brakowało mi bubli, to już mówiłam o tym.
Bąbelków.
Bąbelków, tak. Jakby były buble, to byłoby super, ale nie było.
Bąbelków. Ale idziemy na śniadanie, bo potrzebujemy kawy. Jak widać, bo jesteśmy jeszcze zaspani.
Słuchajcie, dwa zaskoczenia. No powiem lepiej, dwa zaskoczenia, z których jedny, z jednego skorzystałam, czyli żurek na śniadanie. Ja jestem pani zupa, więc ja spoko, nie ma problemu, jeśli chodzi o zupki na śniadanie. A drugi champagne od razu jak się wchodzi. Moi drodzy, champagne'a ktoś z rana, chyba na tak zwanego klina. Ale nie, podziękujemy. Jeśli chodzi o samo śniadanie, wybór jest spory. Jest jeden ogromny minus, to jest automat do soków, bo to są te takie soki rozcieńczuchy, wstręciuchy i nie ma świeżo wyciskanego soku. Tak. A cztery gwiazdki chciałam przypomnieć, więc tu fajnie by było, gdyby coś było, nie? Ale tak, to wybór słodyczy widziałam, ogromny. No takie podstawy, jeśli chodzi o śniadanko, czyli mamy tutaj jajecznicę, mamy kiełbaski, mamy różnego rodzaju sałatki, jakieś tam dodatki, sałatka jarzynowa, sery, wędliny, oczywiście też jest duży wybór, świeże pieczywo. Słuchajcie, żurek i champagne jest największym zaskoczeniem <laughs> dzisiejszego śniadania.
Ja chciałem powiedzieć, że pieczywo jest na duży plus, bo jest świeże, są świeże bułki, ale ja trochę więcej oczekiwałem od czterogwiazdkowego hotelu w Ustce, bo bywaliśmy w miejscach, które miały Mniejszą ilość gwiazdek i miały duży, większy, dużo lepszy wybór.
Mm. Jeśli chodzi o śniadanie, no.
Tak, i było yy, lepiej. Bywało lepiej. Także troszkę bym jeszcze czegoś brakuje. Trochę czegoś brakuje, ale nie jest źle. To takie hotelowe śniadania, więc jest spoko, nie ma tragedii. Jest normalnie, ale nie jest to moim zdaniem na cztery gwiazdki. No ja muszę to powiedzieć. Dla ciebie tak trochę spoko. Klaudia była zupa, ale Klaudia była zadowolona oczywiście.
Myśmy kupili.
Tak, kupili Klaudię zupą, ale y, mnie trochę, coś, coś, coś czegoś brakuje. Dobrze, moi drodzy, trzeba to sobie podsumować. Widzicie na pewno cenę teraz na ekranie. Naszym, moim zdaniem i nasza subiektywna ocena jest taka, moja, że czegoś mi brakowało.
Mhm.
Czegoś mi brakowało w czterogwiazdkowym hotelu.
Tak, ja uważam, że gdyby ta cena była pomniejszona o jakieś dwie, trzy stówki, to powiedziałabym, że to jest najlepszy hotel adekwatny do ceny, w jakim byłam. Ale jest trochę za drogo, bo on jest fajny, jest ładny, jest ciepła woda w basenie, jest zadbany ten hotel, tutaj wszystko jest ładne, ale no chyba troszeczkę za drogo.
Troszeczkę tak.
Dajcie znać, co o tym myślicie, bo to jest, słuchajcie, jedna noc.
Dokładnie.
I jesteśmy poza sezonem. I nie ma żadnych świąt w okolicy.
Dokładnie. Dokładnie.
<laughs> No.
Dokładnie, więc jakby też no, jak patrzyliśmy na cenę noclegów, to tutaj w Ustce to w granicach tysiąca złotych trzeba liczyć, natomiast tak, za takie trochę lepsze, natomiast no mi czegoś brakowało, nie wiem, nie potrafię tego określić, ale zachęcam was oczywiście do wypowiedzenia się w komentarzach, napiszcie, co wy uważacie, czy waszym zdaniem jest za drogo, albo cena jest adekwatna, a może tak jak ja czujecie jakiś, że czegoś, czegoś tutaj brakuje.
Za takie droższe hotele to mhm.
Nie wiem, piszcie, zostawcie łapkę w górę pod filmem, e, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, z dzwoneczkiem, no i podbijcie film, jeśli macie taką możliwość na urządzeniach mobilnych.
I super. I dziękujemy. Do zobaczenia.
Albo w podróży.
Albo w restauracji. Cześć.
Cześć!